Kolejne ćwiczenie, które chcę zademonstrować, to ćwiczenie na drugi podbródek i okolice szyi. Celem tego ćwiczenia jest wzmocnienie mięśni drugiego podbródka, jak również szyi, zniwelowanie go i przede wszystkim wymodelowanie tej okolicy naszego ciała. Najważniejsze w tym ćwiczeniu to jest mocne napięcie mięśni szyi i drugiego podbródka, wyciągnięcie żuchwy do przodu, tak jakbyśmy chcieli złapać lecącą kroplę wody. Zademonstruję teraz. Powtórzymy 4 razy to ćwiczenie i bardzo ważne jest, żeby minimum 5 sekund przytrzymać żuchwę właśnie w pozycji napięcia. Rozluźniamy, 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 rozluźniamy. Jeżeli czujemy po tym ćwiczeniu lekkie takie właśnie napięcie, oznacza, że ćwiczenie zostało prawidłowo wykonane. Dzięki regularnym i systematycznym ćwiczeniom zauważą Państwo szybką poprawę stanu skóry, zmarszczki się wygładzą i co najważniejsze, nie będą się pogłębiały. Więcej informacji dotyczących Face Fitness, jak i metody znajdziecie Państwo na mojej stronie www.facefitness.pl. Zachęcam do kontaktu ze mną i życzę wytrwałości w ćwiczeniach i szybkich efektów.